Halo, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na drugim czytaniu tej cudownej książki Marka Tarana: Święta Żańskość, Sekret Kobiety. Zakończyłyśmy tamtym razem na stronie 14. I czytamy. Na początku była bogini, wielka matka, znana i czczona ze wszystkich zakątkach ziemi na długo przed tym, zanim pojawiły się monoteistyczne religie z ich męskimi, surowymi, zazdrosnymi i osądzającymi bogami. Boginie, matkę wielkiego życia adorowano, wielbiono, czczono. Od tysięcy lat, a początek jej kultu ginie w mrokach dziejów. Była ona nie tylko symbolem, ale i energią miłości, z której rodzi się wszystko, było matką wszechstworzenia bogów, zwierząt, roślin i innych istot. Dlatego czcili ją i szanowali nie tylko ludzie, ale i bogowie. Wszyscy wiedzieliśmy, że pochodzimy z tego samego miejsca. Łona Bo życia. Bogini, matka istnieje w wielu Bandeonach na całym świecie. Jej imię znane było na wszystkich kontynentach. Czczono ją, ją jako Anat, Ishtar i Anna, Izyda, Alat, Gaja, Rea, Hera, Demeter, Afrodyta, Venus. Telus, Ceres, Tanu, Nerdhaus, Epona, In, Mahadeva, Pachamama, Jemaja, Idżnani, Pele i Łada. Mówimy o Bogini Łada. E, e, witaj Agnieszko, witam Cię, Uleńko jak wam ostatnio mówiłam byłyśmy w Częstochowie na Jasnej Górze ale z tyłu na ziemi na łące na Boso padał deszcz było zimno a my Dagmara Zarizony śpiewała mantrę słowiańską a my tupałyśmy nogami aby poczuć jak bogini Łada się raduje że przyszły kobiety, że mimo, że padało i było zimno, naprawdę zimno, ziemia była ciepła. Ziemia naprawdę, stałyśmy boso, była ciepła. A więc byłyśmy odwiedzić bogini ładę. Stąd też książka, którą też Wam później przeczytam, Święta Ladacznica Marka Tarana. To też będę czytać, czytałam, właśnie najpierw, żeby, żebyście mogli poczuć, co jest w tych książkach, czym ona jest napisana. Jest napisana z sercem ogromnym, doświadczeniem, które Marek Taran zdoby, nabył, zdobył od kobiet, właśnie. Lista zawsze będzie niepełna. Gdyż bogini matka ma tysiące imion, ciągle jest jednak tą samą rodzicielką i opiekunką życia w jego niezliczonej ilości form i przejawień. Obecność bogini matki dawała dawnym kulturom gwarancję, że najważniejsze sekrety ludzkości, takie jak poczęcie, narodziny, życie w zdrowiu i obfitości, pokój, współpraca i jedność wszystkich istot, partnerstwo oparte na miłości i mistycznym zjednoczeniu oraz świadome przechodzenie przez wrota śmierci były wszystkim znane i powszechnie doświadczane ta żywa obecność matki, która jest miłością, stworzyła raj na ziemi. Istnieje wyraźna różnica między kochającą matką, świętą całością, dzięki której ludzkość, zwierzęta i całe istnienie obdarowywane jest wszystkim czego potrzebuje do życia, a patriarchalnym, surowym ojcem, <laughs> przepraszam, który włada i rządzi poprzez system oparty na lęku i poczuciu winy. Manipuluje wszystkimi, wymierzając kary, często okrutne, i nagrody dla wybranych sukcesów. Podzielił on swoje dzieci w taki sposób, że konkurują ze sobą, walczą i zabijają się nawzajem. W patriarchalnym systemie prawie zupełnie zanika pojęcie świętej żeńskości i świętej męskości. Społeczeństwo, kultura, rodzina, partnerstwo stają się powoli odbiciem patriarchalnego ojca i dominującą rolę zaczynają odgrywać mężczyźni. Bogini i kobiety zostały zepchnięte w cień. Czy powrót bogini i świętej <laughs> przepraszam, żeńskości może być antidotum na wszelkie bolączki ludzkości? Czy Złoty wiek bogini jest faktem? <coughs> Przepraszam. <coughs> czy złoty wiek bogini jest faktem czy mitem? Nie jest celem tej książki szukanie naukowych dowodów, mających uwiarygodnić prawdę o wiekach, którym patronowała bogini matka. Niemniej dowody same pchają się w ręce. Nasza ziemia usiana była niegdyś niezwykłymi posążkami, rzeźbami kobiet, <laughs> przepraszam określanymi jako podobizna bogini matki, figurki płodności. Wenus, paleolityczna, charakterystyczną cechą tych figurek jest wyraźne podkreślenie aspektów kobiecych. Pełne piersi, obfite biodra i brzuch oraz mocno zaznaczone łono posążki nagich kobiet odkrywano na obszarze euroazjatyckim, na Bliskim Wschodzie i dalekim oraz w, innym, w innych częściach globu i wiek szacuje, ich wiek szacuje się na 80-100 500 milionów lat. Jakie mają znaczenie? Jaką symbolikę? Jaki przekaz? Odpowiedzią może być fenomen. Szela na gigs, figurek kobiecych występują na obszarze całej Irlandii. Posiadły one te same cechy, co ich o wiele starsze siostry: opite piersi, brzuch oraz mocno zarysowane łono. To, co różni je od figurek, Paleolitycznych. To ich bardzo młody wiek w porównaniu do swoich poprzedniczek. Są prawie współczesne, pochodzą z XI-XII wieku. Często występowały w formie małych rzeźb umieszczanych nad bramą murów miejskich, nad wejściem do zamków przy furtach kamiennych ogrodzeń oraz nad głównym wejściem do kościoła. W tym czasie Irlandia była już synchran... syn... chrystianizowana, ale widać nie do końca obecność nagich bogiń. Tak mocno kula w oczy kler, że dekret papieski z XVII wieku nakazał ich bezwzględne usunięcie i niszczenie. Wracając do pytania, czym są paleolityczne i bardziej współczesne nagie boginie? Bez cienia wątpliwości można zgodzić się z tezą, że są wizerunkiem wielkiej matki, prabogini, symbolem płodności, życia i opitości, siłą chroniącą przed, przed złem. Więcej dowiemy się o tych figurkach, gdy rozszyfrujemy pochodzenie wyrazu szela na gigz, Tłumaczono go przede wszystkim jako Starucha, wiedźma w pozytywnym sensie tego słowa, wiedząca, mądra kobieta, posiadająca moc. Pojawia się niezwykle istotna, istotna interpretacja obecności wielkiej bogini. Dawne przekazy wszystkich kultur mówią o tym, że każda kobieta jest potencjalną boginią, obdarzoną niezwykłą duchową mocą, która płynie z jej piersi i łona. Wracając do irlandzkich szela stary slang północnoirlandzki słowem giga lub gaga określał łono kobiety, identyczne czy podobne słowo giga i giga albo giga oznacza pewien rodzaj tańca, którego pierwotna forma została zapomniana. Czy moc Łono i taniec mogą mieć ze sobą coś wspólnego? Często będziemy wracać do tej tajemnicy. W dawnych przekazach różnych kultur podkreślano, że kobiety uruchamiały niezwykłą moc kreacji płynącą z ich łona poprzez im tylko znany rodzaj tańca. Podobne rzeźby można odnaleźć w katedrach, templariuszy w odległych wiekach. W tych budowlach poświęconych naszej pani Notre Dame kobiety tańczyły taniec labiryntowy, który uruchamiał moc nieba i ziemi. Grecka bogini Bałubo zdradza podobny sekret. Trudno dziś odnaleźć jej pierwowzór, gdyż prawda została przekłamana. W najwcześniejszych wyobrażeniach Bałubo widzi. Nagi bez głowy tułów, z twarzą na wysokości łona. Po, powiadano, że Bałubo kreowała piękny świat, ponieważ umiała śpiewać i tańczyć łonem. Kiedy to czyniła, życie odradzało się, a z jej prawdziwej twarzy emanowało niezwykłe światło. Święta żeńskość niezmiennie podkreśla, że kiedy ważne punkty w ciele kobiety są czyste. Wysoko wibrujące i wypełnione światłem prowadzą do raju. Jednak gdy ktoś próbuje je zabrukać, zanieczyścić, tracą ową zdolność. Innym dowodem istnienia kultu Wielkiej Matki są wspaniałe świątynie poświęcone bogini i wznoszone od najdawniejszych czasów w różnych miejscach na ziemi. Lista tych świątyń jest bardzo długa. Wymieńmy więc chociaż kilka. Świątynia i Anny w Uruch, świątynie Izydy w Egipcie, na przykład na wyspie File. Przepiękny kompleks świątynny Denderze, Den, poświęcony Hator i Izydzie. Ponad 40 kompleksów świątynnych na wyspie Malta, świątynia Afrodyty na Cyprze, Rodos w Kos. Efezie w Koryncie, niezwykła świątynia Afrodyzja dzisiejsza Turcja, świątynie Wenus na Kapitolu w Rzymie, na Sycylii i Sardynii. Oprócz tego niezliczona ilość gajów, drzew, źródeł studni, wzgórz, wąwóz, jaskin poświęconych bogini lub noszących jej imiona, a na koniec niezwykłe katedry templariuszy, znoszone często na naturalnych miejscach starożytnego kultu, takich jak gaje czy studnie, niezliczona ilość figurek, budowli i naturalnych miejsc kultu poświęconych bogini, kobiecie, wyraźnie wskazuje na fenomen wielkiej matki i pierwotnej obecności bogini. Tak więc wszystko, co męskie jest wtórne dla Dlaczego ciągle usiłuje się zaćmić i ukryć prawdę? Czy jej ujawnienie spowoduje to, że Matrix zadrży w posadach, okazu posadach okazując, kol okazując się kolosem na glinianych nogach? Oficjalny system próbuje nas ciągle karmić naukowymi i religijnymi dogmatami których sens od wieku jest ten sam. Zasłonić prawdę i uwiarygodnić kłamstwo. Gdy poznacie moich przyjaciół z zaczarowanego lasu, łatwiej to poczujecie i zrozumiecie. Będą się oni co jakiś czas tu pojawiać. Witaj Teresko i to dzisiaj kochani na tyle kończymy na stronie 18, a ja za chwilę mam nagranie. Powiem Wam, że skończyłam przed chwilą nagranie z zygim Ceksasu, Markiem Taranem i Jackiem Poteralskim, a przed nami kolejne cudowne kobiety, między innymi Aja Iskra, Danusia Dąbek i i zapomniałam trzecią osobę, widzicie? Przepraszam najmocniej. I tyle tego się dzieje, ja tyle nagrywam, że no, mogło się tak zdarzyć. A więc kochani, dziękuję, że byliście ze mną i czekamy na kolejną część tych cudownych książek. Jeżeli ich jeszcze nie macie, jest link do sklepu pod filmem. Naprawdę warto zgłębiać. Najpierw wiedzę i poczuć swoją moc. Potrafić łączyć się z mocą serca i mocą łona, z prawogini, bogini, matką. Tą, która ma moc zradzania. Nie ma tego żaden mężczyzna. A więc, kim jest Bóg, Bogowie, o których mowa? I z tym was zostawię. Przytulam cię, pójdę następnego razu. Pa, pa!